Was w trzecim odcinku tutorialu z R P G Makera V X. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić skrypty takie jak, żeby na przykład porozmawiać z jakąś postacią. No więc tak. Wezmę tutaj, zrobię sobie jakąś postać. Stałą animację. Ona będzie sobie chodziła tak jak chcę. Normalnie. I tak trochę szybciej. Nazwę ją mm, tutorial dwa. No źle napisałam, ale nie obchodzi mnie to, bo to tylko wiecie. Bez potrzeby. Normalnie. No i teraz y, wybiorę jakąś postać. Na przykład takiego pana ze śmiesznym nosem. Ok, i on będzie sobie tam chodził. Powiem wam, mm, do czego każdy guzik, y, co każdy guzik oznacza. Warunek startu, czyli co zrobić, aby ten skrypt się otworzył. Naciśnięcie, naciśnięcie przycisku, jak to jest, to wtedy trzeba kliknąć, podejdzie, trzeba podejść do ludzika, kliknąć spację albo mm, Enter. Dotknięcie bohatera to jak on będzie sobie szedł i dotknie bohatera, czyli na niego wejdzie. Wtedy się rozpocznie. Dotknięcie zdarzenia, czyli jak się po prostu go dotknie, to jest to samo niby. Autostart, czyli to się automatycznie rozpocznie. I równoległe zdarzenie to nie wiem, co oznacza. Weźmiemy naciśnięcie przycisku. I warunek zdarzenia. Tak, jeśli jest przełącznik on, to będzie w następnych lekcjach o przełącznikach. I jeśli gracz posiada przedmiot, czyli jak macie na przykład, załóżmy zwój lodu, to dopiero wtedy może y, zacząć się rozmowa. Na przykład on mówi, o, masz zwój lodu, czy, czy możesz mi go dać? I tam masz wybór, tak, nie, no na przykład, co nie? A jak go nie macie, to on na przykład mówi, o, nie masz nic dla mnie do zaoferowania? No nie, niestety nie mam. A, bo ja zbieram egzotyczne rzeczy, na przykład tak, prawda? No, zwój lodu to chyba w takich grach to chyba coś egz-, egzotycznego. No to na razie nic takiego nie ma, odznaczę to. I pierwszy tekst zrobimy. Zobaczcie jeszcze, który to był. People dwa, dobra. Wiadomość. Powiem wam, co oznaczają te okienka. Wiadomość najpierw weźmiemy. Aktor drugi. To był chyba taki facet z nosem, co nie? A nie, People dwa, sorry. To jest ten. I był na przykład: witaj podróżniku. I jeszcze jedną wiadomość. Wszystkie się zatwierdza enterem. Albo spacją, jak to tam woli.
Yy, czy masz... Mm, mo... Albo nie. No nie wiem, tu na razie tyle będzie, co nie? Albo napiszę na przykład wyzywam mm, cię do walki. O. Potem będzie wybór. Pokaż wybór. To jest, mm, tak jak w grach R P G jest. Tutaj masz wybór, czy chcesz z nim walczyć na przykład, czy nie. Masz tutaj cztery opcje i pierwszą weźmiemy na przykład OK. A drugą mm, nie chcę z, z tobą walczyć. O. I teraz to się stanie, jak wybierzemy opcję OK. Y, tutaj szukamy właśnie, mm, szukamy pole, mm, komend, o właśnie, tu są komendy i rozpocznij walkę. No i wybieramy, jaka jest grupa przeciwników. Niestety nie można wybrać tak swojej, stworzyć. Ja szukałem, ale to trzeba tam y, napisać skrypty. To załóżmy, weźmiemy sobie pszczoła dwa. Możliwość ucieczki. No i może być. Jeśli wygrano, co się dzieje? Na przykład załóżmy, że facet mówi: ojoj, pokonałeś moje stwory. Jesteś naprawdę dobry w walce. No i dobra, i dam jeszcze, napiszę jeszcze zasługujesz na, zasługujesz na nagrodę. Widzicie, można sobie zmieniać tam buźki tak jak chcecie, to nie wiem. Możecie nawet taką ustawić. Zasługujesz na nagrodę. No tam, bierzcie minkę jaką chcecie, tam to nie jest ważne nawet. Ja tylko tak pokazuję, co można zrobić. I teraz tak. W naszym E Q, które otwiera się na klawiszu Escape, pojawią się tam monety i zaraz je dodam. Gdzieś tu było, o, zmień ilość pieniędzy. Tak. Można dodać albo odjąć. To zależy, jak, jaką tam sobie fabułę wymyślicie. To już my dodamy dwadzieścia monet. Ok. Zasługujesz na nagrodę. Zmiana pie-, pieniędzy plus dwadzieścia i na przykład zmień broń, maczugę dodamy sobie jedną. Jeśli ucieknięto.
U, tchórz. Na przykład. No, to była opcja OK. A jeśli nie chcę z tobą walczyć, to napiszę, to znaczy, że jesteś słaby. Że jesteś słaby. No i mamy pierwsze takie zdarzenie zastosuj. Chyba OK. No, yy, przetestuję to. Hmm. Hmm. No, coś mi się nie ładuje, no. Naprawdę coś jest to, coś jest z tym nie tak. Brak odpowiedzi. O, działa. Nowa gra. Przyciszę trochę. No i dobra, idziemy, pójdę do tego gościa. Ten plan sobie tu łazi, widzicie? I tak wolno, wolno. No i dobrze, i jest ten gość. I enter. Uciekamy. Witaj, podróżniku. Wzywam cię do walki, okej. No i widzicie, mamy walkę. No i pojawiła się jakaś pszczoła. No i mamy jakąś tam drużynę naszą głupią. I ja tam daję, żeby wszyscy atakowali. Bum, bum, bum. Kamil atakuje, pszczoła atakuje, Karolina utrzymuje, Dawid atakuje. Pszczoła zginęła, Tereska atakuje, wow, critical shot. B, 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 B. Kamil, wow. No to była taka walka bez żadnych ustawień. No i tam dostaliśmy złotówki. Ojoj, pokonałeś moje stwory, jesteś naprawdę dobry w walce, zasługujesz na nagrodę. I dostaliśmy pieniądze. Mieliśmy, mamy pięćdziesiąt, bo dostaliśmy trzydzieści za walkę i dwadzieścia od tego faceta. A co by się stało, jakbyśmy wzięli odpowiedź nie? To znaczy, że jesteś słaby. No właśnie. Pokażę wam jeszcze, zapiszę tu, żeby tutaj się odrodzić. Pokażę wam, jak zrobić, żeby to zdarzenie było jedno i niepowtarzalne. Więc tak, bierzemy faceta, edytuj, bierzemy i teraz pokażę wam, co to są właśnie te przełączniki.
Pod koniec, ok, wezmę mm, przełącznik własny. Bierzemy przełącznik własny, dajemy przełącznik A, on jest on. Dajemy OK. Teraz robimy nową stronę. <clears throat> Tutaj nic nie robimy, tak żeby ten gość zniknął. Załóżmy, to jest... Albo nie, ten gość dalej sobie będzie łaził, ale on... Ale będzie co innego mówił, jak już po walce, prawda? Jak z nim wygraliśmy. O. Na przykład cieszę się, że spotkałem godnego siebie przeciwnika. I tutaj patrzcie, dam podgląd, widzimy, że nam mm, przechodzi dalej poza ekran, dlatego musimy sobie to napisać w następnej linijce. No, cieszę się, że spotkałem godnego sobie przeciwnika. I tam jeszcze napiszę odpowiedź swoją. Dziękuję za pochwałę. No i to, yy, to robi się, gdy przełącznik własny A jest on. I widzicie, musi, musimy tu ustawić przełącznik własny, własny zdarzeniowy, A jest on. Wtedy pojawi się ta nowa strona. To jest strona pierwsza, a to jest strona druga. Ja mm, zawsze ustawiałem warstwa zdarzenia górne. Teraz biorę, biorę zastosuj i okej. Tak zawsze robiłem i mm, powinno działać. Dobra, zaczekamy tu chwilę. No, szybko poszło. Dobra, wczytujemy plik. No i mamy zawalczyć walczyć z nim. A to jest jakby już po walce, prawda? Y, bo już z nim walczyłem i wygrałem. Także teraz jest już, yy, no jakby to powiedzieć, ta druga strona się aktywowała i ona już będzie na zawsze. No i pewnie się dziwicie, czemu nie chodzi, a więc wam powiem, bo, mm, bo nie dałem mu ruchu losowego. Szybkość normalnie, częstotliwość wyższa zastosuj, ok. No i mamy pierwsze zdarzenia. Pokażę może wam jeszcze, jak ustawić y, tytuł gry. Tak, żeby, bo ja tam miałam swój, pokażę wam, trzeba sobie w plikach pogrzebać. Więc tak, jak macie już y, swój y, tytuł y, gry zrobiony w J P G-u, załóżmy, Wchodzicie do mm, tam, gdzie macie domyślnie zapisany y, no, katalog systemowy z plikami R P G Makera V X. Ja tutaj mam R P G Maker, R P G V X i mamy tu coś, jak się nazywa R G S S R T P. Wchodzimy do niego, do grafik, do systemowych. Tu mam coś jak tytuł. To trzeba podmienić, prawda? Ja tu mam taki swój, zrobiłem. Ale wy tam możecie sobie dać jaki chcecie. No więc tak, ja tu jeszcze, ja tu mam gdzieś swój, materiały. I tak, on musi mieć nazwę title, czyli tytuł po angielsku. Więc zmieniamy title, enter i mamy. Teraz przeciągamy go. Ja jeszcze, za, ja jeszcze zmieniam na rozszerzenie P N G. Tak. O. Tak, jako administrator. I gotowe mamy. Teraz to usunę. Tak. Tak, zmienię. P N G. Tak. I mamy. I powinno zadziałać. Powinno zadziałać. Ok. Więc tak się zmienia tytuł. Tam, jak widzieliście, było jeszcze y, kilka mm, innych, na przykład, nie wiem, balloon, tile, czyli mm, te takie kawałki, y, które mm, były, no, które były tam na mapie, prawda? I się dawało na mapę te wszystkie domki, takie tam pierdółki też tu są. Także można sobie popodmieniać, mm, żeby swoje zrobić. Tak jak jest ta paczka mm, japońska, którą też można z R P G Maker kropka P L pobrać. To, to właśnie ona podmieniała te pliki, tak żeby były takie ładniejsze. No i dobrze, to by było na tyle. Mamy swój tytuł, mamy, sw-, mamy swojego pierwszego N P C-cika tu. Także mm, podstawy już są, że tak powiem, mm, gotowe. W następnym odcinku będę Wam pokazywał, jak tutaj można pozmieniać rzeczy w bazie danych, czyli mm, we wszystkim o Waszej grze. No, żegnam się z Wami. To tyle. Nara.